Hello. Today's day is special day. Special day. We're gonna shit yourself. Coś tam, coś tam. Siema, z tej strony denzi, a to jest It Steals. Dzisiaj nowy tryb. Kto by się tego spodziewał? Trzeci. Bo w poprzednim dwa były. Logiczne, nie? Fajnie. Mam ochotę się pobać, więc postanowiłem zesrać się jeszcze bardziej niż ostatnio, bo dzisiaj jakiś hide and seek. Ugh. Boję się. Czemu? Nie słyszę tego. I'm it. O, co tu się dzieje? O. Aha. Dobra. O. Mm. Am I dead? Am I dead? Uuu. Ej, dobra. Nie podoba mi się. Nie podoba mi się ten tryb. Jest dopiero z pierwsza minuta. Dobra. Czyli muszę zdobyć R. Muszę zdobyć aż 20 tych gówien, żeby... Ale czemu tak dużo? I don't like it. Ogólnie są tutaj jeszcze jakby takie trudniejsze tryby na zasadzie, że jeżeli przejdziemy teraz ten, to mogę sobie odblokować potem, że na przykład będzie, nie wiem, więcej tych gówien, tych orbów do znalezienia. I potem wiecie, jak... Nie wiem, czy mi się chce to robić. Ja... Okej. 4. Dobra. Ja chyba zginąłem znowu. Czy da się to zgubić?
Chyba się da. Nie wiem, ile czasu wystarczy tu. Czy wystarczy to na przykład siedzieć? I to sobie przestanie mnie gonić? Czy co? Mam nadzieję, że to nie jest tak, że teraz cały czas to będzie mnie szukać. Okej. New Guide. Może ja się dowiem coś. Aha, czyli jak to już mnie znajdzie, to ja po prostu muszę od razu. Znaczy Boże, na początku to my jesteśmy tymi, kto szuka. I jeżeli go przez przypadek znajdziemy, to wtedy on nas szuka. Ja pierdolę. Nie mogę za długo siedzieć w jednym miejscu. Załóżmy, że będę chodził tylko. I'm not gonna run. Czy to mi coś da? Okej, pójdę w tą stronę. On chyba tu idzie. O. Dobra. Teraz my sobie na spokojnie zawracamy. Ojej, to będzie dość długie, mi się wydaje. Najważniejsze chyba będzie jak najszybciej, znaczy jak najpóźniej go znaleźć. Fuck. Dobra, on poszedł sobie chyba gdzieś tam. Więc ja pójdę w tą stronę. O Jezu, jak tu dużo tego trzeba znaleźć. On jeszcze sprintuje. Tak mi się wydaje. Dobra. Jest w porządku. Dobra, GG.
Ojej, oj. To będzie ciężkie. No i jak zobaczę z daleka coś szarego, kłócającego, to najlepiej na to nie patrzeć, nie? Dobra. Tu jest jakiś. A nie patrzyłem na niego. Więc go nie znalazłem. Dobra, tu go nie ma. To jest dobra taktyka chyba. Sprawdzić na przykład tutaj. Nie obracać się tam do tyłu. On trochę teraz kojarzy mi się z... Kurwa, nieśmiałkiem. Dobra, dobra. Widzę go gdzieś ta. Ok. Uhuhu. Dobra, widzę go na mapie. To jest plus. On idzie tam gdzieś. Szybko pójdę tędy. On poszedł tam, pójdę w tamtą stronę. Nie mogę go sprawdzić, nie wiem czemu. Mam jakiś cooldown na tą zdolność. Oh fuck. Oh, thank you. Thank you. Że poszedłeś w inną stronę. On jest quite... On jest za szybki. Dobra, tam jest. No ty kurwo jebana. To nawet nie jest straszne, to jest irytujące. Gdy jest się blisko rozwiązania, on coś takiego robi. Dobra, ale wydaje mi się, że mój sposób delikatnie zadziałał?
Tylko gra trochę nie dała się zrobić. Dobra, tu jest tego sporo. Jak tu jest tego sporo, to on tu będzie. Albo nie. Dobra, tu są kolejne trzy. No i why? Nie znalazłem go jeszcze. Czemu światło zgasło? Tam jest. Dobra. O, tam się nie wrócę, bo on tam jest. Niby go widziałem kątem oka. Ale gra na szczęście tego nie zaliczyła. Dobra, zanim przejdę za tą ścianę. Szybko. Do przodu, do przodu i w prawo. Okej. Można pójść naokoło. Okej, czyli teraz, czy mi się to podoba, czy nie? On mnie będzie ścigał, nie? Dobra. Co by teraz zrobić? Jakby go porobić na łeb? No jak ja się wrócę, to on raczej sam się znowu tepnie. Ta. Patrzmy w ścianę. Okej. Dałoby się tam pójść, ale on tam jest. Dobra. No szybko. Tu mam trochę cholipkę. Pójdę tu. Please. O. Nie, nie, nie. No kurwa mać. No ty jesteś takim irytującym trybem. Robiłem cię na łeb, jak chciałem. Tylko że jesteś oszustem i się tepasz, nieśmiałku. Dobra, ogólnie jak się tyłem idzie, to tak jakby szybciej się zdobywa. Kurwa.
Aktualnie, co mnie straszy w tym trybie? Zgaszenie światła. Ale dobra. Kurwa. No to muszę przyznać, trochę szkoda, że on się tak tepa. Nie fajnie. Życie zaraz będzie w jakimś przejściu. No kurwa, wiedziałem. Nawet go nie znalazłem. Nie, nie. Dobra. Okej. Szybko. Gdzie to jest? On gdzieś tu poszedł. Jaki on mnie zaraz znajdzie? O, ho, ho. Już myślałem, że jakimś dziwnym sposobem będzie tu szedł. Trzymajmy dystans. Pójdźmy tutaj za tą ścianę. Please, nie idź w tą stronę teraz. Nie mam jak stąd uciec. Okej. No kurwa! Chujowy ten tryb. Się frajer tepa na moich oczach, kurwa. Chyba go widziałem w ogóle tutaj. Fajnie, jakby chociaż nie zwiększali tej ilości tego gówna, tylko gra była bardziej intensywna. To chyba coś słyszę. Ta, tylko weź się tu dostań. Przebiega na sam koniec, idiota. Się nie zatrzymuje. Dobra, jak tu mogę przejść tam, gdzie to jest? O, ale tego tu jest w okolicy.
Dobra. Tam na lewo. To jest etap, w którym on się będzie tepał. Nawet go było widać przez chwilę, ale jakimś cudem gra nie załapała, że go znalazłem. Coś słyszałem za sobą. Jakby coś upadło. Dobra. Tam są 3, 4 i tam sobie trochę. No kurwa, nawet wbiec nie mogę w niego. Na chuj on liczy do tych 5, jak i tak może nie mogę w niego wbiec. A chuj, biegam. I tak muszę go najpierw znaleźć, tak? No i chuj mi w dupę. Liczyłem, że to będzie takie szybkie. O, mnie wkurza ten tryb. Jeszcze nie mogę teraz biegać. On może, bez sens. Nie chcę się tu spędzać godziny. A zobacz mnie w dupie mam. No fajnie. <clears throat> Dobra, dobra. Nie wiem, idę tu. Dobrze, że jest głuchy. Fajnie, jeszcze był taki głupi w szukaniu mnie, jak jest w wysuszeniu. Dobra. To nie ma bata, że mnie znajdzie. Okej. Dałbym się jakoś cofnąć. <clears throat> Pierdolę, no i czemu? Nie, to nie jest zabawne, to jest gówno. Ogólnie nie wiem, spróbuję tak... Ja sobie to tak dawał pół godziny dziennie. Jeżeli do pół godziny nie przychodzę, to sobie będę robił po prostu przerwę. Wracał następnego dnia na przykład i sobie będę znowu tak jeszcze raz próbował przejść. Po prostu zrobię może kompilację tego, jak się irytuję, jak mi nie wychodzi. Może pokażę na przykład tylko te pierwsze kilka podejść. Tam są dwa. Siema. Kurwo jebana.
Pojaw się tutaj. To i tak masz mnie gonić. Dobra, zanim pójdę w jakąś ścieżkę. Dobra, tutaj. Bo nie. You made it so far. No i zobaczę przez... Szybko, dobra. Gdzie mam iść teraz? Tam. Bo to jest najlepsze, nie mogę siedzieć w jednym miejscu, a po czym muszę się na przykład schować. Tak teraz. On mnie zobaczy. No i nie wiem, może im dalej, tym dłużej biegnie czy coś. Czy ja przetrwałem jego atak właśnie? Czy ja przetrwałem? What? To da się przetrwać. Dobra, to teraz tak. Kurde. Tam by mi się przydało iść. Dobra, spróbuję tędy. Okej, gdzie teraz? Lewo prosto. Tu i tu, to pójdę w lewo. Kurde. Bliżej, żebym go zdobył. Okej, szybko sobie tutaj stanę. On biegnie prosto tutaj. Nie. Dobra. Dobra, pójdę tutaj. Tu jest. Dobra, poszedł gdzieś indziej. Dobra, został mi ostatni. Który jest gdzieś tam.
No nie. Please. Please. Please, on był gdzieś tu. Był gdzieś tu. Ostatni. Okej. To teraz to już w ogóle go zgubiłem. Ja widzę tam coś na niebiesko? Nie, oczywiście, że nie. Tam chyba. Bo nie? Gdzie on jest? Ostatni orb. Tam do przodu. Please. Please. Przeszedłem to. Uff. Dobra. Mogę tu zapukać. Dobra, ale to był irytujący tryb. Dobra, ogólnie całkiem spoko był to tryb. Bardziej straszny, znaczy może bardziej irytujący niż straszny. Żało mnie to, jak mnie znajdywał tak z dupy, że tak powiem. Nawet dość, w sumie dość prosty był. Jak w sumie <clears throat> wydaje mi się, że za każdym razem można w jakiś sposób uciec temu przeciwnikowi. Ja się tam poddawałem, więc pewnie dlatego trochę dłużej mi to zajęło, ale tylko 20 minut. Zobaczmy leaka. Nice. To jest leak tego, co będzie się działo w następnym odcinku. <laughs> Ale dobra, no i tu są w ogóle te trzy gwiazdki. To są ponoć te trudniejsze poziomy, że na przykład właśnie więcej orbów jest do znalezienia, ale raczej nie będzie mi się chciało to robić. Ja zostanę sobie po prostu przy skończeniu tych pięciu. Dzisiaj był tylko trzeci, w następnym odcinku będzie czwarty. Potem ostatni odcinek będzie piąty. Tak mam nadzieję, że to wyjdzie. Dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem.